Mam dla Was taki mały gadżet, jest to ostrzałka taka, powiedzmy E D C, Everyday Carry, ostrzałka, którą zawsze można mieć przy sobie, ostrzałka do noży i innych narzędzi ostrych. Dlaczego zawsze można ją mieć przy sobie? Ponieważ ma taki fajny klipsik, jak noże typu folder. Dzięki temu można ją sobie tutaj przytroczyć do kieszeni, do, do szlufki. Co ma fajnego? Przede wszystkim otwieracz do butelek. No żartuję, ale otwieracz też jest. Ostrzałka, y, ma dwa kąty ostrzenia, dwadzieścia i dwadzieścia pięć. dwadzieścia stopni to jest oczywiście dla noży powiedzmy takich bardziej kuchennych, scyzoryków jak Victorinox, a dwadzieścia pięć dla noży bardziej użytkowych, y, jakichś noży z głownią stałą. No i oczywiście ma też dwa stopnie gradacji, fine i coarse. Fine są to kamienie ceramiczne, a coarse są to diamenty. Y, I co jest ciekawe, zobaczcie, one się składają z takich trójkącików i w momencie, kiedy jakby zużyjecie już daną powierzchnię tego trójkąta, odkręcacie i przekładacie na następną stronę. Dzięki temu uzyskujecie jakby znowu ponownie fabryczną jakość ostrzenia tej ostrzałki.